Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale z Super Mario Bros. I to już jest piąta część, gdzie przechodzę z grę Super Mario Bros. Sorry, że nie było wczoraj odcinka, ale no nie miałem czasu, ale dobra, przechodzimy tutaj do tego sejfa i możemy przechodzić świat piąty, pięć jeden poziom, dobra. Tylko żebyśmy tutaj yy, nie, już nie skusili już od razu na miejscu. Byłoby trochę głupio, lecz... I co tak wolno? Co tak wolno? Dobra, widzowie, możemy ten dalej iść i tutaj jest tak zimowo, bym powiedział. I dobra, o, <laughs> dobra, skocz Adam. Tak, ja chcę trochę uważniej, bo mogę zawsze spaść w jakieś straszne bytu mi miejsce. Okej. One up. Ja się boję teraz. Co ten Bullet Bill wymyśli? No, ole time zrobiłem. Tak jakby akurat timing normalnie. To było normalnie. Widzowie. Szok. Ej, bo zaraz mi się skończy czas to. Dobra. Nie, ten, nie skuszę. O jeny, dobra. Trzeba cofnąć, bo chcę monetki szybko, widzowie. Bo czas ucieka. Jeny, kupa trupa, no weź. Dobra. O jeny, sto tylko, trudno. No. O, koronka dwa. Hm, zabawne. Dobra. Patrzcie, widzowie, no, żeby to... No czemu to nie leci? Bullet bille nie lecą. Trochę podejrzane, jaki... Dziwne! Lecz... Okej. Ja bym spadł, widzowie. Tylko co tu jest w tych bloczkach? A, Fire Flower. No jeny. On tu nigdy nie zejdzie na ziemię. No, strzeliłem go. Tego, no, Hammer Brothers, Hammer Bro. Dobra.
O, widzowie, możemy popływać właśnie, o. O. No i y, witamy z naszych starych znajomych. Y, bloopery. Ja nie mogę, się boję trochę tych poziomów wodnych, bo, bo ten prąd jest nieprzewidywalny, widzowie. O, o, o! No jeny, widzowie, widzicie, jak to mnie przyciąga do siebie? Takie to mądre. Tak, widzowie, o, można się tu też zaklinować na całe życie przez, jakby wiecie, przez y, y, ten czas. Spadła gwiazdeczka, ale to mi nie przeszkadza, bo patrzcie na to. Patrzcie, widzowie. <laughs> Mi niepotrzebna gwiazdeczka. Dobra. Czyli inaczej Starman? Dobra, widzowie. Nie chcę ryzykować, lecz... Dobra. Tylko raz w filmie cofnęliśmy. Już, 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 już. Dobra. Yy, wszystko jest super. Dobra, bo się ze mnie zajrzałem, czy wszystko jest dobrze w O B S. O, no i trzy koronki. <laughs> Czyli trzynaście one-upów. O jany, tu są bullet bille, zapomniałem. O nie, teraz będzie piekło. Normalnie strasznie będzie. Lecz może nie będzie tragedii, lecz, lecz zobaczymy, co będzie dalej. Ale małe platformy też już są. Dobra, tego kwiatka już nie będziemy zbierać, bo nie warto. Ja nie mogę, jakimś cudem jeszcze nie spadłem, to ja nie wiem tego. Lecz skacz, Mario, Mario, słuchaj się mnie. Żeby żaden bullet bill nie leciał w złą stronę. O jany. O jany, prawie bym spadł y, do otchłani. Dobra. I skaczemy! Dobra, ostatni raz cofnąłem w tym filmie teraz. Skok! Jest! No idziemy do dużego zamku Bowsera. Się boję już. Co tu będzie, bo tu już jest... Daleko zaszliśmy, widzowie. O jany.
Fireflowera tego nie bierzemy, lecz uciekamy. No nie no! O, o. O, o. Jeny tylko... Dobra, sześć minut, dwadzieścia coś tam sekund. Aj! Musimy tu zdobyć monetki. Trzeba coś jakoś wykombinować. Jeny, jak to? Kurde, tylko musi to wyjść tak. No widzowie, dajcie mi zebrać. Albo wiem. O. Dobra, widzowie, sorry, że trochę zrobię e, ten. Tak długo zajęło, ale wiecie. O dobra, jaki dzisiaj będzie podszywany Bowser? Nikt tego nie wie, lecz Lakitu. No to super. Lakitu się dzisiaj przebrał za Bowsera, widzowie. No. No, podobu. No. Dobra. Jany, widzowie, sorry, że trochę zrobiłem takie rzeczy, ale no nie mia-, nie chciałem. Thank you, Mario, but our princess is in another castle. No jest w innym zamku, jak zwykle, widzowie. To jest już y, tak od zawsze. No, ale no nie chciałem, widzowie, tak robić, ale no widzowie, no zrozumcie y, mnie. Chciałem y, pokazać, że się da tego, tą monetę zebrać i tak, y, no. Nie bądźcie na mnie źli, więc dobra. O, pamiętaj, dziękuję za obejrzenie i zostawcie like, sub z dzwoneczkiem i miły komentarz i y, ten. Do zobaczenia w kolejnych y, odcinkach, tylko jeszcze trzeba zapisać save, save. No, do zobaczenia, na razie.